Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Ja nazywam się Ola, a dzisiaj przygotowałam dla Was TBR na październik. Plany na ten miesiąc są dosyć ambitne, bo przygotowałam dla Was aż 10 książek. Dla Was i w sumie dla siebie do przeczytania, ale część z nich jest dosyć krótka, także mam nadzieję, że uda mi się wszystkie przeczytać. I co? Może lećmy do pierwszej książki. Ja nie mam dzisiaj swojego narzędzia do klapsowania, także zrobię to rękoma. Zaczynajmy. Pierwsze dwie książki, które będę czytać w tym miesiącu, to są książki, które dostałam do recenzji od wydawnictwa Media Rodzina, za co bardzo dziękuję. Jestem mega ciekawa tych książek. To są książki Anki Sturm. Mam nadzieję, że dobrze wypowiadam nazwisko autorki, bo z tego co wiem, to jest autorka niemiecka, bądź tak mi się wydaje, że niemiecka. I tutaj mamy historię dziewczyny, której brat gdzieś zostaje w niewyjaśnionych okolicznościach, zostaje uznany za zaginionego. Nie wiadomo, co się z nim dzieje. Ona podejrzewa natomiast, że brat wsiadł do tajemniczego pociągu, dlatego też spędza część wieczorów właśnie na stacji kolejowej w oczekiwaniu, aż pociąg ten przyjedzie na taką stację. No i jakby wiecie, wiadomo, magiczny ekspres, jej marzenia się spełniają i pociąg z pocztówki jej brata wjeżdża na ten peron, ona do tego pociągu wsiada. No i się zaczyna jazda. Generalnie ta książka trochę kojarzy mi się z Harrym Potterem, no bo wiecie, magiczny pociąg, szczególnie w moim jednym z ulubionych tomów Harry'ego Pottera, w trzecim tomie dosyć dużo dzieje się w ekspresie do Hogwartu, także ja ten wątek bardzo lubię. Mam nadzieję, że tutaj będzie podobnie, w sensie nie podobnie co do fabuły, bo na pewno nie będzie, natomiast podobnie, że równie ciekawie. I te dwie książki na pewno będę czytać na początku miesiąca, więc już niedługo, niebawem spodziewajcie się mojej opinii na temat tej książki. Na pewno na Instagramie pojawią się posty. Mam nadzieję, że mi się bardzo spodoba. Jeśli już zostajemy w klimacie takim magicznym, to na kolejny rzut będę czytać Nevermore, Pustkę Wietrzną, bo to jest Jessica Townsend. To jest ostatni tom, który został w Polsce wydany, przygód Morrigan Crow. Pustka Wietrzna, polowanie na Morrigan Crow. Tak dokładnie brzmi tytuł. Ja bardzo lubię w ogóle serię o przypadkach Morrigan Crow. Bardzo lubię jej wszystkich przyjaciół z hotelu Deucalion, całą fabułę. Ona zresztą też jest bardzo mocno porównywana do Harry'ego Pottera. Ja tak nie widzę za bardzo tych podobieństw w tej książce, natomiast no jakby cały urok i w ogóle cały klimat Nevermore'u bardzo mi się podoba, więc to będzie kolejna książka, którą mam zamiar przeczytać właśnie w październiku. Ostatnią z książek takich zakrawających na klimat magiczny to jest książka Naomi Novik, Scholomance czy Scholomance, lekcja pierwsza, mroczna wiedza. Nie wiem dokładnie, jak czyta się tytuł, więc możecie mnie spokojnie poprawić w komentarzu. To jest historia szkoły, ale takiej nienormalnej, powiedzmy, szkoły, jaką znamy, czy też szkoły, jaką wyobrażamy sobie, magicznej szkoły, jak na przykład Hogwart. Ta szkoła to jest taka szkoła na wysokich obrotach, z tego co jest napisane z tyłu książki. Mamy tutaj magów, którzy tak naprawdę albo ukończą szkołę, albo w tej szkole zginą. Więc takie trochę kojarzy mi się to, wiecie, Igrzyska Śmierci z domieszką magii. Tak mi się to kojarzy. Mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba, bo widziałam w ogóle inne książki też u Zuza Zaksiążkowana pokazywała inne książki Naomi Novik i bardzo pozytywnie się o nich wypowiadała. Więc mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba i będę mogła dalej zapoznać się z twórczością tej autorki, bo to jest książka jedyna, którą mam. Więc liczę, bardzo mocno liczę i bardzo trzymam kciuki, że to będzie coś fajnego, bo zapowiada się całkiem dobrze, wiecie. Wojna, może nie, bitwa na śmierć i życie, szkoła i te wszystkie miłosne rozterki. Ciekawa jestem właśnie, czy będzie to jakiś wątek miłosny. No ale zobaczymy. Teraz zrobię Wam taki mały przerywnik na książkę, której nie mam, natomiast mam ją na półce na Legimi. To jest kolejny reportaż pana Jacka Hołuba. I żebym Wam teraz nie skłamała, muszę zajrzeć, jaki jest tytuł tego reportażu. Beze mnie jesteś nikim. Przemoc w polskich domach. Ja o reportażach pana Jacka Hołuba mówiłam Wam w poprzednim wrap-upie. Będę mówić również w tym wrap-upie, bo mam za sobą przeczytany reportaż Niegrzeczne i oczywiście skoro wyszedł nowy, będę również czytać ten nowy w październiku, także mamy 3 miesiące z panem Jackiem Hołubem. Ale to jest taki autor reportaży, który porusza tematy, które chwytają za serce. Naprawdę. I robi to w sposób bardzo profesjonalny, taki, mam wrażenie, rzetelny. Bardzo doceniam to, że zawsze tłumaczy, jakie są jego pobudki do pisania właśnie o tych tematach, że to nie jest coś takiego, czego on się chwyta dlatego, bo to jest nośne, bo to się może dobrze sprzedać. W kontekście wiem, że to jest złe słowo, ale wiecie, no niestety w takich czasach żyjemy, że przemoc, jakieś cierpienie są zaraz na drugim <laughs> miejscu za seksem i tego typu rzeczami. Niestety, no tak jest. Więc bardzo doceniam, ja bardzo doceniam w ogóle reportaże tego autora i wszystkie oceniłam bardzo wysoko, także liczę, że ten również poruszy w moim sercu jakiś taki, wiecie, odłamek, część mnie, do mnie ten reportaż, mam nadzieję, bardzo mocno trafi. Z tego reportażu, tak jak z dwóch poprzednich, również wyciągnę jakąś lekcję dla siebie. Kolejną książką, taką off topic, bo mówiłam Wam, że to będzie taki typowo maraton klasyczno-magiczny, ale to jest książka literatura obyczajowa jednej z moich ulubionych autorek z tego nurtu, z tego gatunku, a mówię tutaj o książce Beth O'Reilly. Mam nadzieję, że dobrze, bo zawsze mówiłam O'Reilly, ale to jest chyba szkocka czy irlandzka autorka z korzeniami i nazwisko się czyta bodajże O'Reilly. I książka W drogę. To jest najnowsza premiera. Ona miała miejsce, premiera tej książki miała miejsce niedawno. To jest historia, z tego co przeczytałam na odwrocie, historia dziejąca się w podróży. Bo mamy tutaj dwie przyjaciółki, które jadą na ślub, bodajże swojej koleżanki, i w drodze na ten ślub jakby mają kraksę i okazuje się niestety, że po drugiej stronie, czy w drugim aucie, które jest uszkodzone, siedzi były chłopak jednej z dziewczyn i oni razem wspólnie ruszają w drogę tym małym mini Cooperem. Współlokatorów tej autorki bardzo lubię. Zamianę to jest po prostu książka na takie polepszenie humoru, że będę ją polecać każdemu. W tej chwili czyta ją moja mama, bo poleciłam mojej mamie tą książkę. Moja mama nie jest jakąś, wiecie, taką zatwardziałą czytelniczką, a bardzo jej się ta książka podoba. Więc mam nadzieję, że W drogę będzie na tym samym poziomie. Bardzo mocno na to liczę, bo po tych książkach klasycznych, które mogą wprowadzić mnie w taki dosyć mroczny, może nie, ale taki klimat, wiecie, nostalgiczny, to W drogę to jest coś, co myślę, że jako równowaga dla wszystkich tych książek, które sobie wybrałam, to jest właśnie dobra pozycja, żeby zrównoważyć mój nastrój. Kolejną książkę, którą Wam teraz pokażę, to jest taka książka, Pod którą stawiam największy znak zapytania, czy ja w ogóle w tym miesiącu ją przeczytam, ale bardzo chcę zapoznać się z prozą tego autora i bardzo poluję na książki w ogóle tego autora, ale zarówno na Allegro, czy gdzieś w ogóle, wiecie, na OLX-ach i tak dalej, jest bardzo problem z dostępnością tych książek. A jedyną książką właśnie, jaką znalazłam na Legimi tego autora, to są Więzy miłości Juda Nieznany, a mówię tutaj o książce Thomasa Hardy'ego. Thomas Hardy tworzył mniej więcej też tak, z tego co kojarzę, mniej więcej w XIX wieku, na początku XIX wieku. I jest to taki dosyć bardzo mocno ceniony brytyjski pisarz. On często pojawia się jako w takich, jako, ja bym go nazwała takim popkulturowym, wiecie, trochę autorem, bo obok Jane Austen często jest właśnie polecany jako taki pisarz romantyczny. Co zabawne, w After również, jak są tu jacyś fani After, pamiętam, że takim kluczowym w After, czy czekajcie, i w 50 twarzach Greya. Nie wiem, czy to jest dobry wyznacznik akurat tego, że o tym wspominam, natomiast pamiętam, że w tych dwóch filmach między innymi nazwisko tego autora się pojawiło. Więc to nie jest, umówmy się, to nie jest mój jedyny jakby, wiecie, wabik na tego autora, natomiast no, jeżeli jakiś autor pojawia się w innych utworach popkultury, chociażby tak innych jak 50 twarzy Greya czy After, to warto się z nim zapoznać, tym bardziej, że jest to mężczyzna. A chciałabym poznać pióro jakiegoś mężczyzny, który pisze w takim nurcie romantycznym z tego okresu, bo będę czytać też prawdopodobnie Oscara Wilda, ale to jest zupełnie inny kierunek, więc zobaczymy. Jeśli nie uda mi się dorwać innej książki tego autora gdzieś tak stacjonarnie w ręku w jakimś antykwariacie, no to przeczytam Więzy Miłości i wtedy powiem Wam, co o tym autorze myślę. I jak już jesteśmy przy literaturze klasycznej, to słuchajcie, wracam do klasyków, wracam do Jane Austen, bo postanowiłam, że w tym miesiącu przeczytam sobie kolejną książkę Jane Austen. Mam już za sobą Dumę i Uprzedzenie i Perswazję. Teraz biorę na warsztat Rozważną i Romantyczną. To jest generalnie, z tego co wiem, pierwsza powieść Jane Austen opublikowana. Tutaj mamy historię dwóch sióstr, które szukają miłości. Jedna z nich jest rozważna, spokojna, i taka ułożona, druga jest romantyczna, bardziej powiedzmy impulsywna i obie szukają miłości, ale szukają trochę w innych kierunkach. Natomiast jak to bywa w powieściach Jane Austen, tutaj pewnie na drodze staną jakieś obyczaje, jakieś klasy, różnice w klasach społecznych i tak dalej. Ja nie czytałam, nie oglądałam filmu, bo zawsze jeśli chodzi o te klasyki, to wolę sobie najpierw przeczytać książkę, a dopiero później obejrzeć film. Więc mam nadzieję, że w miarę szybko za rozważną i romantyczną się wezmę, chociaż ja mam to wydanie z tej starej serii Świata Książki, z tego ogrodu i to jest z tego, co tak teraz patrzę, chyba wydanie kieszonkowe, tak mi się wydaje. Więc zobaczymy, jak będzie z czytaniem, ale wiem, że jest też dostępny audiobook, więc zobaczymy, którą formę po prostu ja dla siebie wybiorę na ten miesiąc. I kolejnym klasykiem, który mam zamiar wziąć, to jest klasyk pani Elizabeth Gaskell, Panie z Cranford. Ja już o tym klasyku Wam mówiłam. To jest, jak ja gdzieś czytałam opis tego klasyku, to to jest historia właśnie pań, grupy pań, które mieszkają w jednym miasteczku. Tam są wdowy, są panie na wydaniu. I z tego, co jest tutaj opisane z tyłu, a jest napisane niewiele, to jest panie z Cranford wzruszają, denerwują i wywołują niepohamowaną wesołość. To jest najcieńsza książka pani Elizabeth Gaskell, którą mam u siebie, bo mam również Północ i Południe, ale na razie nie mam jej w planach, bo jest to dosyć duża kobyła, a ja tak jak mówiłam Wam, plany na ten miesiąc mam ambitne. Zobaczymy. Myślę, że dam radę przeczytać tę książkę w tym miesiącu. I ostatnia książka, którą mam dzisiaj dla Was, która już, a nazwisko tego autora już dzisiaj padło, to jest książka, którą miałam również w TBR-ze na poprzedni miesiąc, ale niestety nie udało mi się jej przeczytać, a bardzo chcę. Portret Doriana Greya Oscara Wilda. Natalia, Natka Bookish, której podlinkuję Wam profil na Instagramie, organizowała ostatnio weekend z Oscarem Wildem. Ja oczywiście miałam się wziąć za czytanie, ale moje plany spełzły na niczym. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Nie będę Wam mówić o fabule, no bo nie ma sensu. To jest epoka wiktoriańska, natomiast to nie jest taki romantyczny klimat, bardziej mroczny, bardziej psychologiczny, bardziej Nostalgiczny, może tak to można określić. Zobaczymy. Ja na tą książkę czekam, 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 więc liczę, że to będzie coś, co zapadnie mi mocno w pamięć. W zasadzie wiem, że to jest coś, co zapadnie mi mocno w pamięć, dlatego nie wiem, dlaczego jeszcze tego nie przeczytałam, ale wiecie, jak to jest. Po prostu ja mam wrażenie, że jest czasem tak, że na jakąś książkę czekacie, chcecie ją mocno przeczytać, a kiedy ona już do Was przychodzi, chcecie sobie zrobić taki klimat, wiecie, żeby mieć czystą głowę, spokój i skupić się tylko na książce i taki czas nie przychodzi, nie przychodzi i nie przychodzi. To ja właśnie mam tak ostatnio z Oscarem Wilde'em. Chcę sobie zrobić taki klimat na czytanie tej książki, a jakoś mi po prostu nie idzie. Mam nadzieję, że w październiku taki czas się dla mnie znajdzie. I to by było na tyle, kochani. Tak prezentuje się mój TBR na październik. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy będziecie czytać. Dajcie mi też znać, czy któraś z książek, które Wam dzisiaj pokazałam, bardziej Was interesuje bądź mniej. To też jest zawsze dla mnie cenna wskazówka. Bardzo lubię czytać komentarze pod filmami. Jeśli Wam się podobało, oczywiście to zachęcam Was do zostawienia kciuka w górę, subskrypcji mojego kanału i życzę Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, weekendu, w zależności od tego, kiedy to czytacie. Czytacie? Oglądacie. Buziaki.